Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo dwa Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. Niedawno udało wam się dobić osiemset subów, za co wam bardzo dziękuję. Jest to kolejna okrągła liczba, więc tak jak mamy to w takiej, powiedzmy, naszej umowie, robimy kolejne losowanie przedmiotów właśnie z tej gry. Także tym razem do wygrania będzie runa Ber, runa Mal, runa Ber oraz runa Ist. Czyli w sumie mamy dwa bery Mal Ist, jest to słowo runiczne nieskończoność. Myślę, że wielu graczom to słowo runiczne jest bardzo dobrze znane, większość buildów go używa, więc myślę, że to będzie też całkiem spoko, taka w miarę uniwersalna nagroda. Nie chciałem wam dawać już kolejnej enigmy, bo były chyba trzy albo cztery, więc stwierdziłem, że tym razem zarzucimy sobie do tego tutaj coś nowego. Do tego będzie zagadkowy topór eteryczny, cztery sokety. Nie jest to może perfekcyjna baza pod to słowo runiczne, ale jak najbardziej wystarczy. Do tego będzie zdrada, która ma sześćset trzydzieści defa, więc myślę, że całkiem spoko. Na merca jak najbardziej spoko opcja, jeżeli jeszcze nie macie harta. I do tego dorzucam wam jeszcze spojrzenie wampira. Mamy tutaj osiem procent wykradzionego zdrowia, ale najważniejsza jest redukcja obrażeń siedemnaście procent i magiczne o jedenaście procent. Te nagrody będą do odebrania poza sezonem na softcore. Jeżeli ktoś gra na sezonie, nie ma sprawy, myślę, że jakoś się dogadamy. Mniej więcej równowartość tych wszystkich itemków na sezonie to jest około, runy, około jednej runy B R, więc taka runa B R też, jeżeli gracie na, sezon, na sezonie, będzie mogła do Was trafić. Oczywiście zwycięzca niech mi tylko powie, czy gra na sezonie, czy gra poza sezonem. I poza sezonem mamy tą nagrodę, na sezonie będzie to do, do odebrania jedna runa B R. Żeby wziąć udział w konkursie, postanowiłem delikatnie zmienić zasady do tych, które były wcześniej. Niezmiennie pozostaje subskrypcja kanału, a do tego dokładamy komentarz o nazwie konkurs i tylko i wyłącznie komentarze o nazwie konkurs będą brane pod uwagę w losowaniu. Nie będę tutaj brał pod uwagę wszystkich komentarzy, bo ostatnio coraz częściej zdarza się, że dana osoba wygrywa, po czym mówi, że on wcale nie gra w Diablo, po prostu ogląda, bo lubi oglądać Diablo i on nie chce tej nagrody. Po czym losowanie się wydłuża, ja czasami po dwa, po trzy tygodnie czekam za tym, żeby w ogóle komuś przekazać te nagrody. Tak się też zdarza, więc po prostu ci, którzy napiszą słowo konkurs, będą brani pod uwagę w tym losowaniu. Wszelkie inne komentarze oczywiście wam odpowiem, możecie pisać śmiało co tam chcecie, możecie napisać konkurs, a pod spodem jakieś pytanie albo konkurs i tam, nie wiem, pozdrawiam Wojtka albo cokolwiek, co tylko chcecie, ale wszystkie osobne komentarze ze słowem konkurs będą po prostu tutaj brane pod uwagę typowo pod to losowanie. Wyniki konkursu będą tutaj standardowo za około tydzień, może to być pięć dni, może to być siedem, więc też się nie stresujcie, że te wyniki jakoś tutaj długo nie trafiają, miał być tydzień, a w siódmy dzień jeszcze tego nie ma, to się na pewno do tygodnia czasu pojawi, więc spokojnie. A przechodząc już do odcinka, chciałem wam opowiedzieć o mojej krótkiej przygodzie na sezonie szóstym, jaką wybrałem postać, jak to poszło, czy coś udało się wydropić, czy coś udało się zarobić i jak ogólnie mniej więcej to wyglądało.
Ale zacznijmy sobie od początku. Przede wszystkim wybrałem tryb hardcore. Dlaczego hardcore? Dlatego, że nigdy w nim nie grałem, więc skoro Blizzard nie dodał żadnej nowości do sezonu szóstego, to trzeba sobie te nowości dodawać po prostu samemu i zagrać w coś, w co się jeszcze nie grało, ewentualnie można też zagrać buildem, którym się jeszcze nie grało, ale ja tutaj po prostu postanowiłem wybrać sobie tryb hardcore. Co do wyboru postaci, padło tym razem na paladyna. Po pierwsze, ogromna przeżywalność, po drugie, bardzo łatwo skompletować dwa duchy bez większego wysiłku. Po trzecie, nie mamy totalnie żadnego problemu z odpornościami. No i po czwarte, chyba najważniejsze, paladynem jesteśmy w stanie farmić prawie że wszystko bez praktycznie żadnych super itemków. Wystarczą tutaj dwa duchy, wiedza, skradanie i możemy śmiało lecieć przez, przez tą grę. Ewentualnie zamiast skradania możemy założyć też dym i mamy jeszcze większą przeżywalność. Co do umiejętności, postanowiłem stworzyć docelowo paladyna pod pięść niebios. Wydaje mi się to najprzyjemniejszy build na paladynie do ogrywania, przynajmniej jeżeli nie mamy totalnie żadnego eku. Ten build bardzo dobrze sprawdza się w trzech lokacjach, które chciałem farmić od samego początku, jak tylko wejdę na piekło. Po pierwsze, jest bardzo dobry na hrabinę, jesteśmy w stanie tam zabić wszystko bez, bez większych problemów. Do tego możemy farmić czeluść, gdzie możemy wydropić każdą runę i każdy przedmiot. Oraz możemy też sobie śmiało farmić sanktuarium, jeżeli już nabierzemy chociaż troszkę przeżywalności. Też bez problemu dajemy sobie tam radę, a tam też może wypaść każda runa i każdy przedmiot. Na tych trzech lokacjach postanowiłem się po prostu skupić. Dodatkowo paladynem można zrobić też Ubery. Stwierdziłem, że będzie to dla mnie całkiem fajne wyzwanie i też taki test, czy moja postać przeżyje te Ubery, czy nie przeżyje. Może być tam sporo adrenalinki, a to jest coś, co też lubię w tej gierce. Na ten sezon postanowiłem poświęcić troszkę więcej czasu. Na starcie tam starałem się grać około siedmiu ośmiu godzin dziennie przez weekend, no i później w tygodniu już tak standardowo raczej po dwie, po trzy godzinki. Co do samych początków, no to po prostu stworzyłem postać, wybrałem właśnie tego paladyna, od razu dołączyłem na gry publiczne, żeby jak najszybciej właśnie z innymi graczami dotrzeć do piekła. Na tych grach publicznych spędziłem bodajże około ośmiu dziewięciu godzin, zanim udało mi się dotrzeć do samego piekła i je ukończyć. Nie miałem tam jakichś nie wiadomo jak dobrych tych drużyn, więc nie szło to aż tak szybko jak z faktycznie zorganizowaną drużyną. Przerzucałem się tutaj z gierki na gierkę po prostu na tych grach publicznych na to, co akurat potrzebowałem, żeby po prostu jak najszybciej dotrzeć na piekło i zacząć sobie już farmić przedmioty. Po ukończeniu piekła pierwszą lokacją, na którą się udałem, była właśnie hrabina. Ogólnie zarobek z hrabiny na samym starcie sezonu jest naprawdę całkiem niezły. Tym bardziej, że ludzie potrzebują run typu Tchul, typu Ort, Tale, jakieś Rale, Sole, Tchule, Szaele. Ludzie po prostu potrzebują wszystkiego i są w stanie za to zapłacić na początku naprawdę bardzo dużo.
Ja się skupiłem na handlu na Forum Goldzie, niestety traderia mnie w tym sezonie mocno zawiodła. Nie byłem tam w stanie sprzedać praktycznie żadnego przedmiotu, bodajże przez całą grę na traderii zrobiłem chyba jedną wymiankę, maksymalnie dwie więcej, niestety się nie udało nic tam kompletnie sprzedać. Więc po prostu postanowiłem wystawiać wszystko na forum i za tego Forum Golda ewentualnie wam fundować jakieś nagrody, no bo mi też ten Forum Gold jakoś specjalnie potrzebny nie jest. Na Hrabinie udało mi się zdobyć mój najlepszy drop przez cały ten sezon, przez cały ten czas, jaki poświęciłem właśnie na ten sezon. Najlepszą rzecz udało mi się wydropić na Hrabinie i była to jedna runa East. Troszkę spoiler, ale no naprawdę w tym sezonie nie wydropiłem totalnie nic, nie wydropiłem żadnego sensownego talizmanu, nie wydropiłem żadnego przedmiotu oraz nie wydropiłem praktycznie żadnej runy, bo jedna runa East to naprawdę jest tyle co nic. Na Hrabinie siedziałem do momentu zebrania podstawowych dla mnie run, czyli najpierw cały set na Merca, tam była zdrada, było olśnienie, było słowo runiczne szaniec. Do tego zacząłem też zbierać oczywiście sobie runki dla mnie, czyli złożyłem sobie słowo runiczne dym, złożyłem sobie też dwa duszki i do tego w hełmie jeszcze zrobiłem wiedzę. I jak już udało się skompletować te wszystkie przedmioty, pobawiłem się faktycznie w handel, bo skrzynkę miałem dosłownie zapchaną tymi słabymi runami. Powystawiałem je na forum i uwierzcie, że runę Shael na przykład dało się sprzedać za dwadzieścia pięć forum golda, Sola za dwadzieścia, Tchule tam po dziesięć, po piętnaście, Orty nawet się udawało czasami po dziesięć forum golda sprzedawać. Dla porównania, jeżeli ktoś myśli, czy to jest mało, czy dużo, no to przykładowo runa Ber poza sezonem kosztuje obecnie czterdzieści forum golda. Mniej więcej za pięćdziesiąt sześćdziesiąt forum golda udało mi się sprzedać runę Lum, więc na dobrą sprawę w drugi dzień sezonu runa Lum była po prostu droższa niż Ber poza sezonem. Na takim handlu słabszymi runami dorobiłem się około pięćset forum golda, plus minus daje to jakieś dwanaście trzynaście run B R poza sezonem. Żeby dopieścić sobie troszkę mojego Magic Finda, postanowiłem kupić zestaw dwóch nietypowych dość przedmiotów, ale ten zestaw dawał około dwieście procent Magic Finda, poświęciłem na to też Larduka, żeby sobie władować topazy i takie doładowanie dwieście procent Magic Finda myślę, że na starcie jest w zupełności wystarczające. Do tego dochodziły też procenty z butów, paska, rękawiczek, czy tam jakichś niebieskich pierścieni lub amuletu, więc tego Magic Finda podbiłem prawie pod trzysta procent. Mowa tutaj oczywiście o secie Naja, który widzieliście w poprzednim filmiku, o tym właśnie jaką wybrać postać na nadchodzący sezon i jak właśnie słabe sety też mogą pomóc nam w przebiciu progu jakiegoś Magic Finda. Po skompletowaniu tego setu nie zostało mi nic więcej jak tylko farmić. Miałem maksymalne odporności i maksymalną szansę na blok. Miałem ponad dwieście pięćdziesiąt procent Magic Finda, więc miałem dosłownie wszystko to, co jest wymagane, żeby sobie zacząć dobrze farmić. Zacząłem biegać głównie Czeluść oraz Sanktuarium z Chaosu.
Do tego dochodziły czasami jakieś obszary grozy, ale to też musiały być odpowiednio dopasowane pod mój build. Jak wiecie, Pięść Niebios zabija głównie demon oraz nieumarłych, jeżeli pojawiają się jakieś inne potwory, ten build staje się troszkę problematyczny, więc na takie obszary grozy starałem się nie chodzić. Podsumowując moje wszystkie dropy z tygodnia, tak jak słyszeliście, jeden ist mi wyleciał i totalnie nic więcej nie udało mi się sprzedać na traderii, więc nawet nie było za bardzo jakichś runek, żeby pohandlować z ludźmi tam, czy, czy cokolwiek sprzedać. Nie miałem za bardzo też jak wzmacniać w swojej postaci właśnie przez to, że no kompletnie handel na traderii całkowicie jakby umarł, jakby, to, jakby totalnie nikt tam nie grał, nikt nie handlował. Mimo wszystko zapełniłem około dwie postacie praktycznie całe w jakichś takich itemkach, które teoretycznie na początku dla niektórych ludzi mogłyby wydawać się faktycznie potrzebne. Były to jakieś bazy typu właśnie korbacz na cztery sokety lub na pięć soketów, jakieś tarcze dla paladyna, różne zbrojki na trzy lub cztery sokety z poprawioną obroną. Troszkę tego nazbierałem. Do tego były też właśnie jakieś bazy pod olśnienie. Udało mi się też wyfarmić około dwudziestu perfekcyjnych ametystów, trochę rubinów, kolejne słabsze runy, które udało się też sprzedać. I do tego też parę przedmiotów. Niestety co do przedmiotów udało mi się sprzedać chyba tylko i wyłącznie tarczę o nazwie Sanktuarium Gerke. Mamy tam redukcję obrażeń i wszystkie odporności, więc myślę, że taka tarcza na hardcore jak najbardziej się komuś przydała. No i tą tarczę właśnie udało mi się sprzedać za około sto forum golda, więc to był mój jedyny zysk z forum, jaki faktycznie udało mi się tutaj wyciągnąć, jeżeli chodzi o przedmioty. Dalej sprzedawałem po prostu jakieś bazy, sprzedawałem runy, udało mi się też zdobyć runę U M z kuźni na piekle, więc tą runę U M też sprzedałem, ale sprzedając znowu to zdobyłem kolejne około trzysta czterysta forum golda w tydzień i tutaj moja historia praktycznie z całym dropem się zakończyła. Dalej mam mnóstwo itemów, których totalnie nikt nie chce kupić. Mam też mnóstwo właśnie jakichś słów runicznych, które mi pozostawały, takich słabszych, ale na razie ciężko znaleźć na to jakiegokolwiek chętnego. Prawdopodobnie będę powoli kończył moją historię z sezonem szóstym na hardkorze. Udało mi się zdobyć prawie że dziewięćdziesiąty level na tym paladynie, więc myślę, że i tak jest całkiem nieźle. Żadna postać mi wcześniej nie zginęła, to jest jeden i ten sam paladyn od samego początku. Były w planach gierki z widzami, co prawda tylko przez jeden dzień udało się pograć z jednym widzem, zwierzaczka oczywiście pozdrawiam, ale niestety reszta moich widzów nie dożyła do momentu, żeby zacząć sobie ze mną farmić. Nie mieliśmy też szczęścia, żeby się zgrać w odpowiednich godzinach, więc tutaj był mały problem. Stwierdziłem, że skoro nie bardzo handel w ogóle idzie i nie da się za bardzo też pograć z widzami, to póki co ten sezon po prostu sobie zawieszam. Ewentualnie może jeżeli ktoś na tym hardkorze faktycznie będzie sobie chciał coś pofarmić, to jeszcze można się zawsze zgadać. Odezwijcie się do mnie w razie czego na Discordzie i może się jakoś tam dogadamy.
Ewentualnie jeżeli będę wracał na hardcore, to chyba tylko po to, żeby totalnie stestować moją postać, ubrać sobie jakieś takie słabsze E Q na, na Ubery i tym paladynem faktycznie spróbować te Ubery zabić. Jestem ciekawy, jakie są po prostu emocje na tych Uberach. Myślę, że skoro na samej grze faktycznie, jeżeli mamy dość mało życia i te emocje faktycznie tutaj biorą górę, to, to czy jak, jak to właśnie będzie wyglądało na samych Uberach? Czy ten mój paladyn na dziewięćdziesiątym levelu to przeżyje, czy, czy jednak będzie to po prostu koniec jego kariery. Myślę, że jeszcze się tego podejmę, zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, ale póki co wracam prawdopodobnie na offline na trochę, pofarmimy znowu Grala, może później wrócę jeszcze na tego H C K i faktycznie pofarmimy sobie coś na sezonie. Podsumowując moją przygodę, no to tak jak słyszeliście, dropów szałowych nie było, jeden ist, jeden um z kuźni na piekle. Udało mi się zarobić około osiemset dziewięćset forum golda, więc myślę, że no jak na to, że sporo grałem na początku, nie jest to jakiś dobry wynik. Myślałem, że będzie tutaj dużo lepiej, że cokolwiek też mi fajnego wypadnie. Niestety to wyszło jak wyszło, ale nie jest to też jakiś najgorszy wynik, który by, którym byłbym jakoś tutaj mocno załamany. Udało się wbić ten prawie dziewięćdziesiąty level na Paladynie, więc też nie jest źle, żadnej deski na szczęście nie było. Możecie w komentarzach dać znać, jak wam idzie na tym sezonie, czy w ogóle graliście, czy też graliście na hardkorze, czy raczej wolicie grać na softkorze. Pamiętajcie też o konkursie, pamię-, pamiętajcie też, że musi to być słowo konkurs, jeżeli chcecie faktycznie wziąć udział w konkursie. A ja na koniec was jeszcze oczywiście zapraszam na Twitcha oraz na Discorda, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie, a z mojej strony to było na tyle, także narka, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie.